Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj z cyklem Kuchenne Rewolucje wracamy. Zawitaliśmy, co widać za mną statek Sołdek, więc zawitaliśmy do Gdańska. Jesteśmy na Długim Targu przy Motławie, więc jedno z charakterystycznych miejsc, jeżeli chodzi o kuchenne rewolucje, a tak naprawdę mówimy tutaj piętnaście lat po kuchennych rewolucjach. Zaraz się odwrócę, zaraz tutaj przejdę. Może to zrobię teraz, bo tam jest mniej ludzi. Właśnie ludzie wysiadają w tym momencie z statku, a tutaj za mną, o dokładnie tam, dokładnie tam, znajduje się Tawerna Dominikańska. Mówimy tutaj o restauracji z drugiego sezonu, czternasty odcinek i rok dwa tysiące dziesiąty, czyli piętnaście lat po kuchennych rewolucjach. Magda Gessler zawitała. Do tej pory restauracja czynna, byłem w niej parokrotnie. Co zastaniemy w środku? Na pewno w podłodze był ten słynny wąż, a także sytuacja związana, jak dobrze pamiętam, chyba z jeleniem, z piłkarzem, jak, jak to kucharz odpowiedział, więc Tawerna Dominikańska, ona cały czas wita gości. Tutaj właśnie kolejne osoby oglądają, czy można wejść. Tawerna Dominikańska. Za chwilę sprawdzimy. piętnaście lat po kuchennych rewolucjach. Co jeszcze oferują? Czy są dania Magdy Gessler? Restauracja jest czynna, więc możemy zaglądać do środka. Chodźcie, zapraszam na odcinek z Gdańska. Kuchenne rewolucje. Wracamy. Tawerna Dominikańska w Gdańsku. Zapraszam na film. Wąż jeszcze cały czas mieszka tu w restauracji. Słabo go widać tam. Uwalona podłoga, źle wytarta szyba, no ale a cała restauracja wygląda właśnie w ten sposób. Ciekawego. Tak wygląda restauracja, jeżeli chodzi o samo wnętrze. Jeżeli chodzi o menu, to menu już jest, menu jest bardzo mocno zmienione, widać. Mamy tutaj przede wszystkim dominują ryby. Nie ma już tej dziczyzny, która tu jeszcze na stołach. Są te stoły pokuchenno-rewolucyjne jeszcze z tym jeleniem właśnie. No zupy jest podstawa szczawiowa, rybna, żurek w chlebie domowy, sałatki, a tak są dania rybne. Dużo jest dań rybnych. Widać. Łosoś, dzwonko halibuta, labraks, dorsz, a z dań mięsnych mamy żeberka, udka z kaczki, schab z kością, panko pierś z kurczaka, stek z polędwicy, desery, a dalej karta to już są praktycznie same wina, więc dań porewolucyjnych już tutaj nie ma, ale spróbujemy. Ja chyba się skuszę na sałatkę z rostbefem, zobaczymy.
A tu z tego jest na pewno, że jak jesteśmy w tej restauracji, to widzimy też, co się dzieje na całym nabrzeżu. Teraz zaparkował tutaj zawodowo statek, więc ładny widok do jedzenia. Przystawka śledź po tatarsku podawana w takiej puszce, jakby dopiero była otwarta. Bardzo fajny pomysł, jak z centrali rybnej. Patrzcie, tak to wygląda. Samo podanie bardzo fajne. Jakbym otworzył puszkę śledzia, usiadł na murku w takim sklepie rybnym. Fajne. Czuć mocno gorczycę. Mm, ciekawy śledzik. Sos tatarski fajny. I taka chałko, chałko kromka maślana. To jest słodkie, to jest pikantno-gorczycowe. Mm? Nadmorski klimat. Ciekawe. Fajne. Zamówiliśmy już rosołek, tam też mamy szczawiową. Jest też sałatka z rostbefem. Dzisiaj zdecydowaliśmy się, bo jesteśmy cztery dni po jedzeniu ryby, więc dzisiaj trochę inaczej. Ale ciekawiła mnie sałatka z rostbefem z sosem truskawkowym. Takie rzeczy. A tam jest jeszcze wcinana szczawiowa. Dobra. Próbujemy rosół. Rosół był bardzo gorący, ma podtalerz, tylko podtalerz został po drugiej stronie stołu, więc plus za podtalerz, plus za gorący. Rosół jest esencjonalny, tylko jak się go tak podniesie od spodu, to on ma tutaj takie warzywa w formie trochę takiego spaghetti warzywnego. O, tak na długo tarta marchewka, pietruszka i właśnie te kluseczki. Tych warzyw jest na tyle sporo, że marchewka przebija słodkością i daje taki wywar mocno jarzynowy, więc mimo, że jest robiony na trzech rodzajach mięs, to bardziej chyba tutaj te warzywa grają w tym rosole niż... Ale jest dobry. Jest dobry, jest inny. Bardzo dobry. O, tutaj przyszła szczawiowa wybrana. Tu jest szczawiowa. Mm.
Fajna, bo treściwa i kwaśna. Dobra. A tutaj jest sałatka z rostbefem właśnie z, z sosem z truskawek. Cienkie plasty właśnie rostbefu. Sałatka fajna, jedynie ten sos truskawek jest bardzo zimny. Mógłby być cieplejszy sos i by była jeszcze fajniej, bo by się fajniej sok, y, wydobył smak z tych truskawek. Ale jest ciekawa. Czas opuścić tawernę dominikańską. Krótkie jedzenie, szybkie. No bo tak, dań Magdy Gessler nie ma, więc już o tym wiecie. Dużo nie popróbuję. Stanę tak, żeby może było troszeczkę widać, żebym też ludzi nie nagrywał. O, tawerna dominikańska. Więc dużo, dużo już dań po kuchenno-rewolucyjnych nie ma, bo praktycznie nie ma. Nie ma nic dań z dziczyzny, nie ma dań z jelenia. Tawerna się zrobiła taka, jeżeli chodzi bardzo turystyczna. No jest ryba w Gdańsku, muszę się odwrócić, żeby wiadomo nie było za dużo ludzi. Jest, jest yy, klasyczna karta, trochę ryb, trochę jakiegoś tam schabowego i podobnych rzeczy, więc takie dobre restauracyjne, turystyczne jedzenie. Mówię, dla mnie sałatka była mm, za zimna, żeby to wszystko skomponować razem, to się nie łączyło samo w sobie. Kiedyś tu byłem, były jeszcze, pamiętam, Magdy Gessler takie opiekane rybki, śledzie, tego w tym momencie już nic z tego nie ma. No ale cóż, myślę, że to bardziej się już teraz nastawiło na turystę niż na kuchenne rewolucje. No jednak te piętnaście lat swoje zrobiło i, i to już nie jest aż tak bardzo, tak bardzo yy, kojarzone właśnie z kuchennymi rewolucjami. Zaglądajcie oczywiście tutaj. Eee, czy wrócę? Nie wiem, czy wrócę do tego miejsca, bo mówię, nie urzekło mnie nic takiego wow, nie, nie zrobiło na mnie. Może ja już też mam za duże oczekiwania na takie właśnie wow, albo też na smaki, które jeszcze gdzieś tutaj przetrwały. Powiem wam szczerze, tak dzisiaj jest w ogóle czwartek, pogoda jest taka średnia, mamy końcówkę maja. W lokalu siedzimy sami, tam jeszcze jest taki ogródeczek, nie chcę ludzi wam nagrywać za bardzo. Ogródeczek jest i tam w tym ogródeczku są zajęte dwa stoliki, jest godzina czternasta, więc widać po innych, gdzie tutaj obok mamy włoską restaurację, mamy rybną i tam ludzie naprawdę siedzą. Tutaj jest bardzo, bardzo mało, dwóch panów kelnerów, panów kelnerów z kuchennych rewolucji zresztą, którzy tak naprawdę nie mają za, za dużo pracy, więc no jest jak jest. Tawerna dominikańska, zaglądajcie. Ja sprawdziłem, piętnaście lat po kuchennych rewolucjach. Tak wam mówiłem, drugi sezon. Zaglądajcie. Ja jadę dalej, z takim widokiem was zostawiam, o, z takim widokiem. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia oczywiście na kulinarnym szlaku i jadę dalej szukać miejsc po kuchennych rewolucjach. Wszystkiego dobrego.